Cześć, yy, witam Was na moim kanale ponownie. Yy, właśnie skończyłam taką kartkę ślubną yy, z takim wyciskiem z masy, yy, kupionym w sklepiku Gosi, yy, z kartką z Mintay by Karola, papiery. Yy, tutaj są pociągnięte yy, glossy akcent, motylki i ten kwiatuszek, perełki Nuvo z tym różowym przeźroczystym i w środku zrobiłam taką kopertę na pieniądze i tak to wygląda. Chciałam Wam jeszcze pokazać boksa z okazji trzydziestej pierwszej rocznicy ślubu z taką kompozycją. Tutaj ten element jest z tej kolekcji, to jest to jest kolekcja Simple Story Beige z Scrap and Me.
Noc.
I tutaj, tutaj jest taki papier.
Noc. Dzień.
Ja go kupowałam na święta, ale on jest świetny. Szkoda, że nie pamiętam, gdzie go kupiłam właśnie. Tu mam jeszcze taki skrawek. On jest taki matowy, złoty, ale matowy.
Tak to wygląda.
I naprawdę super. E, tutaj też jest taki mm, taki jaśniejszy złoty, taki trochę się błyszczy perłowo.
Traktor. Jojo.
E, I pierwszy raz z boku robiłam takie właśnie jakby koronkowe e, ozdoby.
Hulajnoga.
Bardzo mi się to podoba, ale przez to boję się otwierać i zamykać boksa.
Ejo.
E, I tutaj zasłonię, bo to jest zdjęcie. Z każdej strony jest właśnie biały i biała i taka ta właśnie złotawa serwetka.
To możesz mówić, wiesz?
Taka jasna złota. Na środku jest torcik, który sama robiłam. Ozdobiłam go koronką beżową. Taka kompozycja z kwiatów i listków. Tutaj wymyśliłam taką kopertkę, bo <laughs> życzenia właśnie pisała sama ta dziewczyna, która zamawiała u mnie. I one były bardzo długie i nie zmieściłyby mi się na ściankę. I tutaj wymyśliłam na taką, na takie wysuwanie, na wstążkę. I tu się potem otwiera i jeszcze raz się otwiera potem.
I chowa się. I mi się wydaje, że ułatwia to tak jak właśnie w tych y, y, kopertach. Te wstążki tak samo tutaj wyjeżdża, to po prostu wysuwa. Wysuwa się, a tutaj jest taki element y, wycięty po prostu z wykrojnika. I zamyka się za ten kwiatuszek. Y, tu jest taka y, właśnie z takiej okazji. Y, a tutaj miał być kalendarz, ale właśnie nie znalazłam żadnego na, na maj, bo to jeszcze w maju będzie dawane. No i niestety musiałam wymyślić coś na szybko, a niestety nie mam żadnej <laughs> takiej tekturki jakby ozdobnej, mam takie same pary młode, a to wydaje mi się, że to tak średnio by pasowało. I taka mała kompozycja też. No i tutaj to zdjęcie. I tak to się prezentuje w całości. I to tyle. Dziękuję za uwagę i do następnego. Pa, pa!